Tak, witam Was. Trochę nas tu deszczyk e, moczy, ale zadanie egzaminacyjne pod tytułem parkowanie prostopadłe po prawej stronie sobie wykonamy. O. No i dobra, i pomalutku sobie dojeżdżamy. I za tym białym autem tutaj. Tak, w lewo. Tak, i teraz ważna rzecz. Robimy sobie najazd na lewą stronę, czyli z lewym kierunkowskazem. Dajesz prawo, tak, i jedziesz sobie. Jedziesz, jedziesz, patrzymy, tu jest miejsce, o, i cyk. I pomalutku, na pół sprzęgle, bez gazu i parkujemy. Tak. Jak zakończymy parkowanie? Tak jest. Zrzucamy bieg na luz i zaciągamy sobie hamulec. I to jest sygnał dla egzaminatora o zakończeniu. Ewentualnie może właśnie spytać Cię, tak, albo powiedzieć Ci, że jak Pan zakończy, to proszę mnie poinformować. I Ty w tym momencie zakończyłeś, mówisz, zakończyłem manewr i on ocenia. Jeżeli byłaby wymagana korekta, no to mówisz koryguję i wtedy wykonujesz sobie korektę. Dobra, wyjeżdżamy w prawo. Czyli wyjeżdżając w prawo, patrzymy zawsze w którą stronę?
Lewo i prawo. I w prawo.
A w lewo i prawo, do tyłu, czy nikt nie cofa, a ostatecznie patrzymy tam na prawo, bo z tej strony najpierw nadjeżdża auto. Wyjeżdżamy pomału, obserwujemy sobie. Ok, pusto, patrzymy sobie lewą stronę i wyjeżdżamy. Lewe lusterko, jeżeli auta są po lewej stronie, i mocny skręt, żeby nie wjeżdżać już tu na samochody. O, bardzo dobrze. Trenujcie, sprawdźcie, czy się rady przydadzą i powodzenia na drodze. Hej.